Przyjechał do mnie dron do naprawy od jednego z Was. Jest to dron F P V, bo takie drony naprawiam, chociaż nie zawsze się tym chwalę. A jest to Eachine Wizard i w sumie to nie jest dron F P V, bo nie ma tutaj kamerki. Eachine Wizard można powiedzieć, że jest to jedna chyba z najstarszych konstrukcji, jeżeli chodzi o drony F P V. A drony F P V, czyli to są drony, gdzie latamy z pierwszej osoby i dlatego mówię, że to nie jest bez kamerki, bo ktoś chyba ćwiczy tym dronem latanie w zasięgu wzroku. Też niektórzy lubią takie sporty, y, też jest to fajne, a tutaj problem się pojawił po zmianie E S C. Osoba, która wysłała do mnie tego drona, po-, napisała mi tak: po wymianie E S C dron nie działa prawidłowo. Przy próbie startu samoistnie wkręca się na obroty, wariuje. Proszę o sprawdzenie zgodności ustawień. I pierwsza moja myśl, jaka się pojawiła, to jest to, że dron bez, y, założonych śmigieł no, potrafi wkręcać się na obroty i potrafi, e, dość mocno się wkręcać na obroty, a to wszystko przez to, że jak będzie troszeczkę milimetr przesunięty do tyłu, do przodu, na bok, to żyroskop, który jest w środku w, e, flight controllerze, on wykrywa, że jest niewypoziomowany i on próbuje się wypoziomować, a jeżeli nie ma założonych śmigieł, to te poziomowanie mu się nie uda i on zaczyna się wkręcać. E, ale osoba, która do mnie wysłała tego drona, napisała mi w mailu, że, że nawet z założonymi śmigłami ten dron wkręca się na duże obroty i wariuje, czyli podejrzewam, że potrafi wywinąć nawet fiflaka. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to prawdopodobnie po wymianie E S C może trzeba zmapować jeszcze raz silniki. Co to znaczy zmapować? Zmapować to znaczy to, że jeżeli Betaflight myśli, że, y, ten silnik jest pierwszy, a tak naprawdę kręci się ten albo któryś inny, to znaczy, że wtedy też jest nie tak, y, bo w momencie, jak będzie chciał się wyrównać, to będzie kręcił nie tymi silnikami, które, którymi myśli, że kręci. No i wtedy w momencie, jak zaczyna się przechylać jakoś nie w tą stronę, co powinien, to wywala error i się rozłącza. Betaflight ma takie zabezpieczenie, że w momencie, gdy dzieje się coś, coś czego się nie spodziewa flight controlem, to po prostu rozłącza drona. Także to jest moje podejrzenie i to sobie sprawdzimy, to wam pokażę. Może będzie to łatwa naprawa, jeżeli nie będzie łatwa naprawa, no to pokażę wam, jak naprawiłem tego drona, bo na pewno da się go naprawić. Ok, na początek podłączymy sobie drona do, e, do, do, do Betaflight. On się ustawił. I teraz tak, najpierw żeby sprawdzić, czy w ogóle żyroskop działa, to ja zazwyczaj ruszam tym dronem i patrzę, czy, czy, czy on działa i czy się rusza. Ale widać tutaj już jedną anomalię. <laughs> Anomalia jest taka i to chyba będzie powód tej naprawy całej. Będzie bardzo chyba prosta ta naprawa. Bo jeżeli teraz tu jest przód drona, no bo tak by wychodziło, skoro tu są ledy na tył i tu jest przód drona, to wypadałoby, żeby on teraz tą strzałką, która jest skierowana tutaj do przodu, ruszał się do przodu, a on rusza się do tyłu. I jak ruszam do tyłu, no to rusza się do tyłu. W prawo, jak go przechylam, to przechyla się w lewo, czyli jest ustawiony odwrotnie. Czyli jaka jest, jaki jest wniosek? Prawdopodobnie przy wymianie E S C zostało zamienione F C stronami, czyli jest przewrócone do góry nogami. Chociaż tutaj jakby było przewrócone w drugą stronę, to też nie ma miejsca na podpięcie się do Betaflighta, czyli może po resecie czy po czymś nie było, nie było to ustawione. Także moim zdaniem cały problem polega na tym, że trzeba będzie to przestawić w Betaflightie. W Betaflightie to się robiło bodajże w zakładce Configuration i Board and Sensor Alignment musimy w osi yaw przesunąć o sto osiemdziesiąt stopni, no bo to jest totalnie odwrócone. Czyli klikamy Save and Reboot. Dron nam zapikał i teraz jak sobie weźmiemy zakładkę Setup, no to rusza się prawo, lewo, OK. To, co chcę jeszcze sprawdzić, bo póki nie mam śmigieł podpiętych, to będę chciał sprawdzić teraz kierunki też silników, czyli to, co mówiłem, czy są dobrze zmapowane, bo to też mógł być problem. I teraz tutaj na tej, na tej, na tej zakładce widzimy, jak te silniki powinny być ponumerowane, czyli to jest jeden, to jest dwa, to jest cztery, a to jest trzy. I teraz podłączymy sobie baterię i zobaczymy, czy się kręcą tak jak trzeba. Także podłączam baterię, dron startuje i klikamy I understand the risk. Oczywiście to podłączamy w momencie, jak nie mamy śmigieł zamontowanych, bo mogło nam to eksplodować tutaj w twarz. I sprawdzamy jedynka. Jedynka powinien się ten kręcić. Kręci się ten i kręci się w dobrą stronę. Ja dotykam, sprawdzając, czy się kręci tak jak tutaj na tym rysunku. Dwójka, ten się powinien kręcić w tą stronę. Kręci się. Bezpieczniej byłoby to robić nawet kartką, niż dotykając palcami. Trójka, czuć, kręci się w tą stronę. I czwórka kręci się w tą stronę. Ok, czyli silniki są zmapowane odpowiednio. Jeszcze jedno, co chciałbym sprawdzić, jak już mam go podłączonego, to to, czy w modach, który jest od armowania switch. W zestawie z tym dronem była taka aparatura FlySky. Ja ogólnie nie lubię tej aparatury, ale nie, nie mi to oceniać. I teraz chcę zobaczyć, który switch jest od armowania. Czyli ten jest od armowania. To jest A U X dwa. I to jest dla mnie najważniejsze. Teraz co sobie zrobimy? Zrobimy sobie to, że odłączymy drona, zamontuję śmigła i sprawdzimy sobie, czy wszystko działa i czy się wznosi. Zacząłem skręcać śmigła i jeszcze jedna rzecz. Oczywiście naprawa, jaka była możliwa oprócz ustawienia tego, co ja zrobiłem i przewróciłem ją po prostu programowo tą płytkę, można było ją odkręcić fizycznie tutaj i obrócić we właściwą stronę, ale nie chciałem tego robić, bo z tej strony ten dron jest otwarty, jest dostęp do tego portu, a z tej strony Jest jakiś karbon i nie ma tutaj dziury nawet na, na to, żeby był później dostęp do U S B, dlatego nie chcę tego robić. A już skręcam śmigła i te śmigła też są w jakimś dużym skoku. Nie wiem, czy takie przychodziły w standardzie z Eachinem Wizardem, ale te mają naprawdę spory skok. Dlatego dokręcę i sprawdzimy sobie tutaj w biurze, czy on w ogóle się wznosi, czy czegoś nie zrobi dziwnego. Oczywiście najlepiej by było wykonać taki test na zewnątrz i się odsunąć z dziesięć metrów, bo nie wiadomo, czy on czegoś nie wywinie. No ale pada deszcz, a też wiem, że go tu odsunę kawałek i nikomu nic nie zrobię, bo jestem tutaj sam. Okej, drona przygotowałem, także będę już go podłączał i zobaczymy, czy uda się nim wystartować tak jak trzeba. Myślę, że go odsunę kawałek dalej. Dobra, teraz go uzbroimy i zobaczymy, co się dzieje. Uzbrajać się uzbraja. E, to teraz damy mu troszeczkę do przodu. Wzbija się do przodu. Lewo, prawo i do góry. Lata. Ta naprawa była naprawdę przyjemna i prosta, oby tylko takie same były naprawy. Robię ten odcinek po to, żebyście też wiedzieli, że gdy wymieniacie tutaj coś sobie grzebiecie i tak dalej, to warto później sprawdzić, czy rzeczywiście silniki są dobrze zmapowane, czy żyroskop pokazuje odpowiednio, czyli to, co ja sprawdzałem, czy przód jest przodem według Betaflight, bo jeżeli przód nie jest przodem, to wtedy właśnie mogą się dziać takie jaja, jak były tu opisane, że dron wariuje, szaleje, nie chce wystartować i tak dalej. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że komuś on pomoże i uniknie ktoś wysyłania i tracenia dnia latania na to, żeby wysłać komuś go do serwisu. Jeżeli odcinek był dla Was pomocny, no to zostawcie łapkę w górę. Ja jak zawsze przypominam Wam o moim sklepie internetowym w w w kropka dronostrefa kropka p l. No i jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie minął Cię kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!